CZASnaMATMĘ! CZASnaMATMĘ!
Od jakiego koloru zaczynasz?
Tego.
Rytm jest wszechobecny w naszym życiu, a edukacja matematyczna to przede wszystkim zajmowanie się regularnościami. Naukę dostrzegania regularności najlepiej rozpocząć od obserwacji najbliższego otoczenia i występujących obok nas obiektów. Czyli masz żółty, potem jest jaki?
Niebieski.
A po niebieskim jest?
Czerwony.
A teraz znowu żółty.
Żółty.
Czyli po żółtym jaki ci podać?
Niebieski.
Proszę. Iskierko, ten pan buduje zagrodę dla tych zwierzątek i prosi o pomoc, żeby mu pomóc dobudować, ale według tej zasady.
Żółty.
Żółty, to weź żółty i postaw. Dobra, żółty. Po czerwonym jest jaki?
Niebieski.
Ile weźmiesz niebieskich? Ile? Dwa. Dobrze. Weźmiesz dwa. Dobrze. I dokończ, tak. Czerwony. Teraz spróbuj dalej sama, już bez podpowiadania. Jaki teraz powinien być? No, po czerwonym jest jaki? Niebieski. Żółty, czerwony, niebieski. Żółty.
Czerwony. Niebieski.
No dobrze. To teraz jakbyś jeszcze raz od początku powiedziała, jak po kolei są te kolory.
Niebieski, czerwony, żółty.
Czerwony, żółty.
Niebieski, czerwony, żółty. Niebieski, czerwony, żółty.
Po czerwonym? Jaki tam masz kolor?
Żółty!
Żółty. To proszę żółty. Jak jest ułożone?
Żółty, niebieski, czerwony, żółty, niebieski, czerwony, żółty, niebieski, czerwony, żółty, niebieski, czerwony. Zielony, żółty, zielony, żółty, zielony, żółty, zielony.
I ostatni kolor?
Niebieski.
Niebieski. Coś wam ułożę. No to kto wie, co będzie dalej? Jasio?
Eee, białe.
Życzę.
Mhm.
A potem jest granatowy.
Wróć na miejsce, okej. Wróć, wróć.
Granatowy. Ja.
Granatowy po przyczep.
Mhm. Potem żółty. Potem żółty. A potem biały. Potem biały.
Gabrysia.
Potem, potem biały. Biały.
Lila, co dalej?
Niebieski.
Na pewno.
Biały.
Brawo. Przywieź biały.
Żółty, biały, granatowy, żółty, biały, granatowy, żółty, biały, gr- granatowy, żółty, biały, granatowy. Czerwony, pomarańczowy,
I jakbym chciał go wydłużyć, to jaki klocek będzie następny? Proszę.
pomarańczowy,
Zadanie dla Ciebie zacząć węża z, jak, z jakimś rytmem.
Pamiętaj, rytmy regulują proces uczenia się człowieka, gdyż jego umysł rejestruje to, co się powtarza. Im regularniej i częściej, tym lepiej. Jest to cytat z dziecięcej matematyki napisanej przez panie profesor Edytę Gruszczyk-Kolczyńską i magister Ewę Zielińską.
No jaki teraz klocek? Super, że poczekałeś.
zielony.
Zielony, zgadza się, świetnie.
Do widzenia!